Cześć! Dzisiaj jesteśmy w jednym ze sklepów Eurospar w galerii handlowej Blue City, gdzie zainstalowaliśmy ekran reklamowy umieszczony w meblu wraz ze stojakiem na gazetki. Sklep umiejscowiony jest na dolnym poziomie w jednym z największych centrów handlowych w Warszawie. Klientowi zależało, aby uatrakcyjnić wejście klientów do sklepu oraz zwiększyć ilość pobieranych gazetek. Dlatego zamontowaliśmy tuż przed wejściem ekran reklamowy w pozycji pionowej, zabudowany w meblu wraz ze stojakiem na gazetki handlowe. Ekran sterowany jest poprzez internet, dlatego oferta, która się wyświetla na ekranie, jest zawsze aktualna i dostosowana do rzeczywistości. Z kolei gazetki uzupełniane są przez pracownika sklepu. Ekran prezentuje najnowszą ofertę w dynamicznej formie, dzięki temu zachęca klienta do wzięcia gazetki, przez co klient zawsze pod ręką w sklepie ma aktualną ofertę. Sklep natomiast zyskuje narzędzie do skutecznej komunikacji z klientami. Mebel może być wykonany według konkretnego projektu, przyjmując dowolny kolor oraz materiał.
Urządzenie składa się z monitora reklamowego, np. 32 cale, media playera, oprogramowania Digital Signage oraz mebla. Wszystkie te komponenty tworzą jedną całość.
Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat tego rozwiązania, skontaktuj się z nami.